Siemanko, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przepotężny pack opening, bo odbieramy, a właściwie otwieramy 50 paczek z Ones to Watchami. Więc na pewno będzie się działo, moi drodzy, zostawcie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu przepotężnych pack openingów, no i zasubskrybujcie kanał, aby tego nie przegapić w kolejnych materiałach na tym kanale. No to co tu dużo mówić, zaczynamy!
Tutta la gasolina.
Okej, moi drodzy, no i zaczynamy. Paczuszki z Ones to Watchami, obiecujący transfer po raz pierwszy. Będę szukał flagi Portugalii, nie będę kłamał. Tutaj Cristiano Ronaldo jest najbardziej poszukiwaną kartą. Ale Włocha świata będzie Jorginho. Od tego pana zaczniemy. Jedna jest paczką wymienną, druga jest paczką niewymienną. I teraz nie wiem, czy tego Jorginho mogę sprzedać, czy to jednak była karta niewymienna. Zaraz się o tym przekonamy. Jorginho jest kartą wymienną. Okej, no to widzę, że te karty właściwie chodzą za bezcen. Jorginho na kuptera za 14 tysięcy, no to szału nie ma. No ale może tutaj będzie nieco lepiej w tej drugiej paczce. Nie ma walkoutu? Co? Aha, dobra, Ones to Watch może nie mieć walkoutu, oczywiście. I zobaczcie, kogo mamy. Ale to jest i tak chyba karta niewymienna akurat. Almiron, no dobra. No to tego Almirona przepalimy na niewymienną, a Jorginho na wymienną. I tak myślę, że będziemy się bawić. No dobra, dwie paczki za nami. Jeden traf ok, z drugim nieco gorzej. Ok, moi drodzy, kolejne dwie paczki z Ones to Watchami przed nami. Jeden wymienny, drugi niewymienny. No i przed nami, <laughs> ha, Jezu, chyba nie jest jakiś tutaj za bardzo podniesiony drop. Polska! Pio, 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 pio! Okej, czyli nie jest najgorzej. Jest Krzysztof Piątek, 82 overall. Wydaje mi się, że Krzysia można sprzedać. Nie, on jest akurat niewymienny. Okej, czyli ten drugi będzie wymienny. W sumie lepiej. W sumie lepiej, bo wiadomo, że wymienny, lepiej, żeby był walkout, ale... Oj, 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 no to teraz w tych dwóch paczkach troszkę się zawiodłem. Natomiast to jest Francuz LP, nie wiem, kto to może być. Okej, to będzie Lemar. No okej, nie najgorzej, nie najgorzej. Ale liczyliśmy na coś lepszego. Lepsze te overale, jakieś walkouty przede wszystkim. Także cztery paki za nami. No i próbujemy dalej. Okej, moi drodzy, przed nami kolejne dwie paczki. Ones to Watch. No i jest kolejny walkout. Flaga Portugalii. Oj, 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 tego dzisiaj szukamy. Ale czy to trafimy? Nie trafimy. Napastnik Włoch. I to będzie Mario Balotelli. On ma chyba 85 overall. Okej, nie najgorzej, nie najgorzej. No te wyższe overale zawsze będziemy przepalać na wymienne, niższe overale na niewymienne. W każdym razie szukamy kolejnej.
Karty, kolejny walkout. No dobra, dajcie tą Portugalię, dajcie, podkręćcie atmosferę. Uwaga, jest Brazylia. To będzie Felipe Anderson. Richarlison chyba. Okej, może 86 overall. Okej, no ten Richarlison też już fajnie wygląda, słuchajcie. No ale w obliczu tych toców, no to te karty to już nie są jakieś przepotężne. No i będziemy szukać tego Ronaldo. 6 paczek za nami. Dobra, 6 Ones to Watch za nami. A przed nami siódmy. Boję się, że teraz nie będzie walkoutu, ale jest ten walkout. Okej, teraz powiem tak, są dwie paczki wymienne. A PS, Brazylia, Malcolm to będzie. On ma. Aha, on na Ones to Watch ma aż ten 8-5. Okej, ja stanąłem tak na tym 8-3, nawet nie wiedziałem, że on dostał jakąś kartę specjalną, prawdę mówiąc. Ale ten Malcolm za wiele wart nie jest. Statystyki ma dosyć fajne, no ale to nie jest to, to też nie jest to, czego szukamy. No i teraz ósma paczka. I czy to będzie walkout? Tym razem bez walkoutu. Ok, czyli tego zawodnika pewnie przepalimy na niewymiennego, Malcolma przepalimy na wymiennego. A w tej paczce mamy Smolowa. Smolow 81 overall. O tak typowo na pewno będzie właśnie na tego niewymiennego, bo co my tutaj z nim możemy zrobić? Co my możemy? Chociaż staty też ma spoko, ale to na początek FIFA. Okej, no to przed nami znowu dwie paczki, jedna jest wymienna, jedna niewymienna. To jest paczka numer 9, jak dobrze liczę. Jak źle, to przepraszam. Ale to znowu jest paczka niewymienna, więc on pójdzie na niewymiennego Janusza, chociaż to będzie chyba Boateng z Barcelony. 81 overall. Okej, może łatwiej będzie zgranie po prostu zrobić pod tego Boatenga. Jak on to w ogóle wygląda? No troszkę tego tempa brakuje. Nie, no to jest karta niegrywalna, nie oszukujmy się. No to teraz ta wymienna. Okej, no to niech będzie coś tutaj ciekawego. O nie, teraz dwa razy. Dwa razy Janusze. Kto będzie tym drugim Januszem z Brazylii bez walkoutu? Fred! O! Okej, no były większe oczekiwania co do Freda. Tak jak w październiku, że tam we wrześniu miał ten overall 82, tak w lipcu ma nadal 82 overall. No i to też właśnie świadczy o jego sezonie w United, tak jak zresztą całej drużyny. To nie był absolutnie udany sezon. No szkoda, unfortunately. Okej, moi drodzy, kolejny Ones to Watch przed nami. Oj, ale jest walkout, dobra, co najważniejsze, mamy walkout. Ale czy nadejdzie ta piękna chwila, że to będzie Portugalia, a nie Malcolm? Kurde no. Chyba będzie ciężko. Po raz kolejny Brazylijczyk nam wylatuje z paczki.
Ale możemy go sobie tutaj zamienić. I cyk. No i kolejna paczka. Już teraz nie wiem, czy 12, czy 14, ale ważne, że kolejny walkout. Portugalia, Ronaldo. Jest, nie. Napastnik, Mario. Okej, teraz fajne overale, bo 2 razy 85 overall, więc tutaj jak najbardziej spoczko. Nie będziemy na pewno na to narzekać. Okej, moi drodzy, no a przed nami kolejne dwie paczki z Ones to Watchem. No i zobaczmy, pierwsza z nich. Unfortunately, bez walkoutu. Natomiast, ojeju, to jest ten 75 chyba najgorszy możliwy, dosłownie. Wulei, no to nie jest to, na co na pewno liczyliśmy. Natomiast w drugiej paczce może będzie znacznie lepiej. Zobaczmy, druga paczka. Oby z walkoutem jest ten nasz wymarzony walkout. Ale na razie nie widzimy. Ach, Brazylia, bramkarz. O, to będzie Alisson, okej. Jaki to overall ma Alisson? 88. Cudownie, cudownie. Jeszcze pamiętam, jak ta informa Alissona w miarę dobrze broniła, a teraz ten Tots, coś się zepsuło. Coś się z nim zepsuło, no ale Alisonek 88 całkiem w porządku. Okej, moi drodzy, kolejne dwie paczki z Ones to Watchem przed nami. No i szukamy walkoutów. W pierwszej paczce nie ma, ale spokojnie, spokojnie. W drugiej będzie lepiej. Tutaj jest chyba ten Budebu. 80, 80 overall. Okej. To nie jest szczyt marzeń na pewno. To jest na szczęście niewymienna, druga jest wymienna. Dobra, dawać mi tego Ronaldo już. Koniec żartów. Żarty żartami. O nie, dwie Januszowe. To jest unfortunately. Zobaczmy chociaż kto, Hiszpan. SP bez tego? Kto to? Aha, Denis Suarez, ojeju. Zapomniałem o nim zupełnie, że on jest w Ones to Watchach. No dobra, witamy pana Denisa. No i próbujemy dalej. Dobra, moi drodzy, znowu dwie paczuszki jak zwykle. Jest walkout, okej. No i zobaczmy, kto tym razem dołączy do naszej drużyny, bo to jest Argentyna, napastnik. Wow! Gonzalo Higuain! No dobra, witam pana Gonzalo. Pod kątem overalla super, ale pod kątem grania gorzej. Więc zobaczmy od razu kolejną paczkę. No i w tej drugiej bez walkoutu unfortunately, bo tutaj będzie Brazylijczyk, SP. Aha, to jest ten nasz Fred. To jest nasz Fred, którego już dobrze znamy, więc go pomijamy i lecimy dalej. Ok, moi drodzy, i kolejne paczki przed nami. W pierwszej bez walkoutu.
Kurde. Szkoda. No to będzie ten Budebu, no to już tak? Tak jest, no już wszyscy tego Budebu znamy. Więc go pomijamy i od razu zabieramy się go za kolejną paczkę. Już chyba jesteśmy blisko 20 <laughs> tych Ones to Watchy. No i może do 20 razy sztuka, że tak powiem. Zobaczmy. Hiszpania z walkoutem? Nie, Fabregas, to jest. No to tak, tak średnio. Powiem tak, bywało lepiej, bywało lepiej. Ale może być, może być. Zobaczmy, czy teraz będziemy mieli większe szczęście. A to chyba w drugiej paczce będzie to szczęście. Bo pierwsza paczka to tego pana jeszcze nie trafiłem. To będzie Wersalka chyba. Okej, okej. Dobry, dobry zawodnik. Tam miał nawet swoją kartę Toty w SBC, pan Wersalka. No ale to nie jest to. Dobra, zobaczmy kolejną paczkę zatem. I bez walkoutu. Oki. Zobaczmy, kto to będzie. A, to jest ten napastnik. To już tego pana trafialiśmy. To jest pan Smolow. Dobra, kolejne paczuchy. I teraz mamy chyba złą pasę, bo to będzie trzecia albo nawet może czwarta paczka bez walkoutu. Kto to jest? Muriel, okej. Ojejka. No też tak jak tego Denisa Suareza trafiliśmy, to o tym Murielu też zapomniałem. No ale teraz już będzie walkout. Teraz już będzie walkout. Musi być. Nie ma! Ej, co jest? No nie wierzę. Jaka parówa? Włochy? SN? Kto to jest? Giovinco, o Boże, ten herb klubu mnie zmylił. Dobra, no dobra. Moi drodzy, pierwsza paczka Ones to Watch. Przed nami. I to jest piąta bez walkoutu. Czasami było tak, że były trzy walkouty z rzędu. Brazylia, to będzie znowu Fred. Dobra, to już pomijamy, nie? Nie będziemy kombinować. Pan Fredzik, okej. Jak teraz nie będzie walkoutu, to muszę zrobić sobie przerwę z tym. O Jezu, 6 paczek bez walkoutu. Francja, napastnik. A, ten z Lyonu, okej. Pan Dembele 81, jeszcze go nie trafiliśmy. No ale na 6 paczek taki chłam, o nie. Dobra, mamy taką bardzo złą pasę. 6 paczek bez walkoutu. Teraz jest siódma paczka bez walkoutu. I ja w tym momencie, kurczę, nie wiem, co się dzieje. Tym razem to będzie Lemar, tak, do tego pana już znamy, 83 overall. Ale 7 paczek bez walkoutu? No nie wierzę. Kurczę, no dobra, otwieramy ósmą paczkę. Czy będzie walkout? Jest, w końcu, no to już musi być jakiś boom. Błagam.
Hiszpania, napastnik. Kto to jest? Diego? Nie, Morata. O jest. No dobra. Może być i Morata. Była taka zła passa, no i oby się na nowo nie naliczała. Zobaczmy. Polska jest. Pio, pio, pio! Po raz kolejny. Krzysztof Piątek. Ale Krzysiu, wybacz mi, ale my szukamy kogoś innego. Kogoś innego, ale może być z twojej ligi paradoksalnie. I znowu bez walkoutu. Czyli było 7 bez walkoutu, 1 walkout i 2 bez walkoutu. 10 paczek. Tutaj Dembele. 10 paczek i 1 walkout. Coś tu nie gra. Próbujemy <laughs> dalej. Naprawdę jest cienko. Nie wiem, coś się zepsuło. Skrypty EA zobaczyły, że skoro ja to robię, a i tak będę robił dalej, to oni mi nic nie dają po prostu. Tutaj to będzie Wersalka z Interu Mediolan. 81 overall. Także bez szału. Spróbujemy jeszcze jedną. Tam było 10 paczek bez walkoutu. Było teraz 11, 12, 12. Na 12 paczek jeden walkout. A widzieliście początek, że naprawdę było super. Tutaj jest jeszcze ten Inui. No nie, no nie. Coś tu nie gra, coś tu nie gra. Dobra, próbujemy dalej, próbujemy dalej. Kolejny Ones to Watch przed nami. Kolejny bez walkoutu. Czuję bezradność. O, to SP? Aha, to Golowin będzie chyba. Tak, jest to Golowin 79. Kurczę. Houston, mamy problem z tymi walkoutami. Obiecałem, że do walkoutu i tak będę otwierał, więc jeszcze jedna. Ostatnia może? Ja, to są jakieś jajca. Zobaczmy, kto to będzie. Belgia. Co to jest? A, ten. O Boże. No, chociaż plus taki, że trafiamy nowych zawodników, których jeszcze nie widzieliśmy podczas dzisiejszego otwierania. Ale trzeba robić dalej. Kolejna próba. Ojejka, jejka, jejka. No dobra, zobaczmy, kto to będzie. No to będzie BDW pewnie. Ale to oznacza jedno, znowu nie ma walkoutu, słuchajcie. Nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Ale to nie jest już przyjemne robienie tego SBC. Zobaczmy kolejną paczkę. Walkout, błagam. Nie ma! <laughs> Nie wierzę. Z cyklu do walkoutu. Jak na złość nie ma walkoutu. O mamo, Holandia LP. I to będzie Babel. Albo właśnie Bąbel. Bąbel, witaj. Okej, moi drodzy, no i już ostatnie, mam nadzieję, dwie paczki. Czyż będzie ten walkout?
Jest to Muriel z Fiorentiny, 83 overall. Jak w kolejnej paczce nie będzie walkoutu, to już nie wiem, bo już praktycznie nie mam kart. Ja już nie mam kart w klubie. Zobaczmy. Nie ma walkoutu! Nie ma walkoutu! Jak? Czemu ja powiedziałem do walkoutu? Kto to? Hiszpania, Denis Suarez. Teraz mogę grać, kto pierwszy, ten lepszy. Denis Suarez, Arsenal. Lecimy dalej. Okej, otwierajmy. Dobra, kolejna paczka widzę bez walkoutu, ale to w tej ostatniej będzie, to w tej ostatniej paczce będzie walkout, więc tutaj spokojnie. Tutaj Denis Suarez, super, że wpada nam cały czas. Ale nie przejmujemy się tym, bo teraz już kończymy. Ostatnia paczka zakończona walkoutem jeszcze nie. Ale w kolejnych już będzie ten walkout na pewno. Sprawdźmy, czy tym razem będzie ten walkout. <laughs> Nie wierzę w to. Ile tu już jest paczek bez walkoutu? Nie, no ten Dembele, tak? Tak, Dembele, okej. Dobrze. A to też pokazuje, żebyście nie robili tych paczek. Po prostu się kompletnie nie opłaca. Nie opłaca się. No i teraz ostatnia paczka. To nie będzie, bo nie ma walkoutu. No i to jest Smolow. Ja już wszystko... Nie, Golowin, dobra, Golowin. No i na koniec sposób Filipasa, bo to już chyba jest jedyna szansa, nadzieja. Musi być ten walkout na te dwie ostatnie paczki. Nie ma w pierwszej paczce walkoutu. O, cię kręcę, ale Anglik? PO? A, to będzie Klein chyba, tak? Tak jest, jest to Klein 80 overall. Dobra. Zobaczmy, czy co będzie w kolejnej paczce, bo przed nami kolejna paka. No i teraz musi być walkout! Jest walkout! Jest walkout! Możemy to skończyć! I na samo zakończenie Włochy. Dobra, niech jest Mario Balotelli. Mario, kocham cię. Dobra, taką piękną historią kończymy. Mario Balotelli wychodzi 85 overall. Pokazuje Rayo Esports. Mamy to! Mamy to! Zrobiliśmy to, no ale jak widzicie, kompletnie nie opłaca się robić Ones to Watchy. Nie polecam. Oskar United, Siwiec. Myśliwiec. Trzymajcie się. Na razie. No i zobaczmy, kolejna paczka z Ones to Watchem. Numer 45. Także, moi drodzy, zbliżamy się do tych 50 paczek. Ale tutaj bez walkoutu jest Brazylia, jest SP, czyli to będzie już dobrze nam znany Fred Flintstone. No to pomijamy, już nie kombinujemy, bo wszyscy go znamy i od razu otwieramy drugą paczkę. No i czy tym razem będzie walkout, a jak? No i w końcu jakieś te walkouty nam tutaj wyskakują, zobaczmy.
Co to jest? Keita, o kurde, dobra. 85. Też Keita z Ones to Watchem ostatni raz stanąłem tak na overallu 83. Dlatego trochę mnie to zdziwiło, że akurat Keita wypadł. No ale 46 paczek za nami, lecimy dalej. No i lecimy z kolejną próbą, kolejną paczką. Może teraz będzie większe szczęście, jest kolejny walkout. Powiem wam, że teraz te ostatnie 6 paczek otwieram na Xboxie. I powiem wam, że to... Kurczę, myślałem, że Radja Nainggolana, że to była dobra decyzja, ale Witsel też nie jest najgorszy. 87 overall tego Witsela, więc spoko. Natomiast zobaczmy, co będzie w drugiej, bo nie ukrywajmy, cały czas szukamy i tak flagi Portugalii. Jeju, była taka zła passa, wszyscy widzieli. A teraz zmieniłem konto i nagle tutaj, kurczę, zdecydowanie lepiej. To będzie Mario Balotelli, tego pana już dobrze znamy, ale trochę tych walkoutów w końcu mamy. No i 48 paczek za nami. I ostatnie dwie paczki, no i zobaczmy. Paczka numer 49, niestety bez walkoutu, natomiast czy w środku jeszcze może nas coś zaskoczyć? Anglia to będzie Nathaniel Clyne, były gracz Liverpoolu, chociaż może on tam był wypożyczony, w sumie nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, teraz na pewno Liverpool nie ma problemu z prawym obrońcą, bo ten Arnold, jak widać, bardzo dobrze się sprawdza. No i teraz paczka numer 50, która zakończy i zakończy jeszcze walkoutem ten odcinek, także piękna historia. Moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę na pocieszenie za tą parówę japońską teraz i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!